Dzisiaj będziemy grać w Kit Hack Model Club. Pokażę wam, jak zbudować skrętny samolot, który będzie się ruszać za pomocą A i D, a nie za pomocą Q i E. Nie. Tak, dobrze. A i D. Sandbox oczywiście. Tutaj mamy mój samolot. Pokażę wam w częściach, a później spróbuję go zrobić jeszcze raz. Jest jakoś, przepraszam widzowie. Mamy nasz samolot. Mamy silnik. Cały. I widzicie, piękne lato. Lewo, prawo. Samolot leci trochę w dół, ale to się da naprawić, po prostu wystarczy. W sensie nie naprawić, po prostu wystarczy, że za jakiś czas będziecie klikać S, jeżeli macie domyślne kontrolki, takie jak ja mam. Nie wiem, jakie wy macie, ja mam chyba trzecią opcję, jeżeli odpalicie pierwszy raz grę. To się bardzo łatwo lata, to jest dobre do ćwiczeń. Ćwiczeń. No, to jest. Polecam wam sobie ćwiczyć na przykład na tym moście tutaj. Przejdźmy dołem. Sobie kółeczko małe zrobimy. Teraz spróbujemy wylądować. Jak on zostanie w takiej pozycji, jak ja miałem przed chwilą, czyli w takiej O, to kliknijcie po prostu Q albo E, zależy w kierunku. Lub proszę bardzo, lądowanie perfekcyjne. I się tylko zatrzymał i bierzemy samolot. Więc tak, mamy tutaj rozszerzony kokpit. Jest to ten oto kokpit. FL2 Ace-Wing Cockpit, to jest ten, trochę go rozszerzyłem. Użyłem też adaptera oraz takim tym Size M Streamlined Cone. W środku są dwie baterie podłączone do launchera, do motorów. Śmigiełka są jakby tu tutaj dałem, żeby łatwiej było mi skręcać, bo bez tego to wam pokażę, jak to działa.
No, ledwo skręca, także nie wiem, jak to naprawić, piszcie w komentarzu. Kolega mi mówi, że to się inaczej skręca, że to się Q robi i wtedy A, W i S, ale <clears throat> bądźmy szczerzy, kto tak normalnie skręca? Każdemu. Jak dobrze wiecie z moich innych odcinków, ja nie jestem idealny. Więc, no nie, się nie rozbić kiedyś. Jeżeli jesteście bardziej wyskilowani w tę grę, ja nie jestem, to polecam właśnie w ten sposób sobie latać. Ja nie umiem latać. Coś tam potrafię, ale wiecie. Lądowanie. No i pięknie. Tak spacją macie boosta. Tylko nie nadużywajcie go, bo tobie... W sensie pokażę wam, co się wtedy stanie. O, widzicie. Motor is on fire. No. Your landing gear is on. No i dobrze. Dragonflight. Naprawiam to. To go i odlatywanko. I page. Jak będziecie wiedzieli, co zrobić, aby bez tych bocznych skrzydełek sprawić, żeby on mógł lepiej skręcać, to mi napiszcie w komentarzu. No. Więc to koniec w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia.